Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo w kolejnym filmie z tygodnia świątecznego ze mną. Ten film to będzie mini garderoba kapsułowa dziesięć na dziesięć. No i jak zawsze, zanim zacznę, moja prośba, jeśli film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. No i jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji kanału. To jest któraś mini garderoba, którą na kanale pokazuję, ta konkretnie dziesięć na dziesięć. Natomiast jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to już Wam tłumaczę. Założeniem tej garderoby jest to, że wybieramy dziesięć rzeczy z naszej szafy, takich, które lubimy aktualnie, i nosimy te rzeczy przez dziesięć dni. Ten koncept, tą konkretnie garderobę kapsułową wymyśliła Lee Vosper, która pochodzi, wydaje mi się, że z Kanady, i ona chciała po prostu bardziej korzystać ze swojej szafy i wymyśliła, że jeżeli wyjmie właśnie dziesięć takich ulubionych rzeczy, to może uda jej się znaleźć jakieś nowe kombinacje, których wcześniej nie nosiła. No i dzięki temu, że będzie lepiej korzystać po prostu z rzeczy, które ma i nie będzie tyle rzeczy nowych kupować. Ja ten koncept troszeczkę zaadoptowałam pod siebie i ja uważam, że to jest idealna garderoba kapsułowa na takie krótsze wyjazdy. No i tak między innymi ją wykorzystywałam. Natomiast od jakiegoś czasu, raz mniej więcej na kwartał, robię tutaj na kanale taką garderobę kapsułową, po to, żeby pokazać Wam między innymi, co można z dziesięciu rzeczy stworzyć i tak naprawdę te rzeczy, których używam, bardzo często to są rzeczy, które mam przez lata i powiem Wam, że za każdym razem udało mi się znaleźć jakąś kombinację, której jeszcze nie próbowałam. Także faktycznie się zgodzę z tym, że ta garderoba kapsułowa jest super pomysłem na to, jeżeli wiecie, gdzieś tam wasza szafa Was nudzi albo wydaje Wam się, że nic już z niej nowego nie jesteście w stanie wykrzesać. Spróbujcie sobie zrobić właśnie taką mini garderobę kapsułową, ponosić ją przez kilka dni i zobaczycie, że na pewno coś nowego po prostu ze starych rzeczy wymyślicie. Ta garderoba kapsułowa, którą pokażę Wam dzisiaj, jest stricte taką garderobą kapsułową pod kątem zimy, czyli pokażę Wam takich dziesięć zimowych stylizacji, które albo już nosiłam, bo niektóre z nich to są takie moje, wiecie, klasyki, do których wracam, albo nowe, które udało mi się gdzieś tam wymyślić. Nie będę tutaj skupiała się na rzeczach w takim sensie, że nie pokażę Wam, że jak wygląda te dziesięć rzeczy po kolei, tylko skupię się właśnie na stylizacjach. No i te stylizacje będą kompletne stylizacje, czyli nie tylko ubrania, ale też buty i torebki. Natomiast w tej garderobie kapsułowej zdecydowałam się, że pominę kwestię płaszczy czapek i tak dalej. Dlatego, że zimą w przeciwieństwie do jesieni jednak raczej nosimy płaszcze, które są zapięte, że raczej się opatulamy i po prostu nie widać tego, co pod spodem mamy. Jeżeli chodzi o rzeczy, które wybrałam do tej garderoby kapsułowej, sukienek zazwyczaj staram się unikać w tych takich małych garderobach kapsułowych, dlatego że one znacząco jakby zmniejszają liczbę dostępnych kombinacji. Kiedyś robiłam taki eksperyment z dwunastoma rzeczami i sprawdzałam, ile można stylizacji zrobić z dwunastu rzeczy. Podlinkuję Wam ten film, bo on jest dość ciekawy, nawet jeżeli te niektóre stylizacje będą takie, wydawały się powtarzalne. Ale wracając już do rzeczy. Mam jedną sukienkę, mam dwie pary spodni i jedną spódnicę. Do tego dwie takie cieńsze bluzki, czyli bluzka koszulowa i cienki golf, dwa cienkie swetry, jeden rozpinany, drugi też golf, bo golfy to są rzeczy, które ja zimą bardzo lubię nosić. I do tego dwa grubsze swetry, bo zimą dla mnie zdecydowanym priorytetem jest to, że ma być mi ciepło. Przechodzę już szybko do stylizacji, bo się rozgadałam na samym początku. Stylizacja numer jeden będzie właśnie z tą sukienką. To jest sukienka z C and A, którą mam już, wydaje mi się, że z pięć lat. I pierwsza stylizacja jest taka, jak myślę, że nieraz nosiłam ją albo w ten sposób, albo prawie w ten sposób. Założyłam do tej sukienki, która jest dość ciemna, kontrastowy, zielony kardigan. W ten sposób tą sukienkę nosiłam na pewno nie raz. Natomiast dodałam tutaj jeszcze cienki pasek. To jest pasek, który mam z second handu, też sprzed wielu, wielu lat. Natomiast tą sukienkę raczej noszę bez paska, ona ma gumkę po prostu w pasie, więc ten, ta talia jakby gdzie jest podkreślona przez gumkę w tej sukience. Do tego proste dodatki, czyli czarne, zwykłe, najprostsze, najbardziej klasyczne kozaki i klasyczna dla mnie torebka, czyli torebka od Zofii Chylak. W drugiej stylizacji z tą sukienką potraktowałam ją spodnią jakby jako bardziej spódnicę. Z niektórymi sukienkami da się tak robić, nie ze wszystkimi, to wszystko zależy też, co do, dobierzemy do tego na górę. Natomiast tutaj wydaje mi się, że to działa. Na tą sukienkę założyłam po prostu gruby taki szary sweter. On jest bardzo ciepły, w związku z tym jest super, jak jest naprawdę, naprawdę zimno. I tutaj też proste dodatki. Tym razem plecak, bo stwierdziłam, że ta stylizacja jest taka bardzo, bardziej luźna. I jeżeli chodzi o buty, to botki z Vagabonda. Mogłam zostać przy tamtych kozakach, ale wydaje mi się, że takie krótsze botki tutaj wyglądają w tej stylizacji lepiej. No i teraz przechodzimy do tych spodni.
Te spodnie to jest absolutny klasyk mój na zimę. I jeżeli chodzi o stylizację z tymi spodniami, to pierwsza stylizacja jest taka dość kontrastowa, czyli założyłam czerwony golf z Banana Republic. On jest w takim czerwonym, ale takim bardziej pomidorowym kolorze. No i do tego buty, które po prostu uwielbiam do tych spodni nosić. Te spodnie noszę tak naprawdę głównie z tymi butami. To są buty, które są takie raczej ciężkie i to są buty, które w tym sezonie są modne, natomiast ja swoje mam chyba od czterech lat. Ta stylizacja jest dość prosta, więc wzięłam po prostu do niej czarną torebkę od Zofii Chylak. Jeśli chodzi o drugą stylizację z tymi spodniami, to też będzie element kolorystyczny, element kontrastowy, natomiast sama baza jest już bardziej taka stonowana, czyli do tych spodni założyłam taki cienki, bawełniany golf, który jest taką po prostu absolutną podstawą mojej garderoby na jesień i zimę. No i do tego założyłam tutaj w tym przypadku dość proste buty. To są botki takie Chelsea boots, czarne, klasyczne. Jako że właśnie ta baza jest taka dość prosta i stonowana, to z kolorami poszalałam tutaj, jeżeli chodzi o sweter. Do tego wzięłam taki zielony sweter. Żeby dopełnić tego kontrastu, to wzięłam moją taką klasyczną, dla mnie klasyczną torebkę z Pinko. Trzecia i ostatnia stylizacja z tymi spodniami to jest taka typowa stylizacja moja zimowa i taka absolutnie klasyczna stylizacja, jeżeli chodzi o te spodnie. W ten sposób te rzeczy nosiłam, myślę, że nie raz, nie dwa, a wiele, wiele razy. Tutaj z kolei postawiłam na jasną górę, czyli wzięłam koszulę z H and M-u, która jest taka biała, w takie żółte prążki, na to kremowy sweter. No i wróciłam tutaj do moich ulubionych butów, do tych spodni, bo po prostu te rzeczy w ten sposób noszę. No i żeby tutaj coś się, wiecie, działo, to torebka Pinko ponownie, czyli kontrast kolorystyczny, coś, co przyciąga uwagę w tej stylizacji. Następna rzecz to są takie kuloty ze sztucznej skóry z H and M-u. Ja kuloty ogólnie bardzo lubię. Mam w sumie kilka par różnych kulotów i na taką porę zimową, i kuloty mam też na lato, które lubię lub-, nosić. Z jakiegoś powodu po prostu te spodnie <laughs> sobie upodobałam. Kiedyś jakby w życiu bym nie spojrzała na takie spodnie, bo kuloty wydawało mi się, że będą mnie skracać. Ja jestem dość niska, ale tak nie jest. No więc Te kuloty akurat są takie, to jest coś pomiędzy może bardziej kulotami a krótkimi spodniami, bo one się kończą tak troszeczkę poniżej kolana. No i tutaj pierwsza stylizacja, którą Wam pokazuję z tymi spodniami, jest taka bardzo na luzie i nawet bym powiedziała, że to jest taka stylizacja w stylu jesteśmy na nartach w górach i po nartach idziemy, wiecie, gdzieś tam sobie na kolację albo coś w tym stylu. Tak mi się to <laughs> przynajmniej kojarzy. Do tych spodni dobrałam na górę ten kremowy sweter, tylko tutaj jakby tak absolutnie luźno go puściłam, to znaczy zazwyczaj ja ten sweter wkładam gdzieś tam w spodnie, bo on jest takiej dziwnej troszeczkę długości, przynajmniej dla mnie. No i do tego moje takie ala górskie buty, to są buty, które kupiłam sobie w zeszłym roku na jakby nowojorską zimę, kiedy spadnie śnieg, tylko że jak, ją, jak je kupowałam, to już śnieg się skończył. Do tego plecak po prostu, żeby ta cała stylizacja była luźna. I powiem Wam, że ta stylizacja chyba jest taką moją, może nawet nie ulubioną z tych wszystkich dziesięciu, ale to jest coś, o czym ubierając się, wiecie, tak na szybko bym nie pomyślała, a teraz wiem, że na pewno w którymś momencie tą stylizację założę. Druga stylizacja z tymi spodniami jest zdecydowanie na dzień, kiedy nie ma śniegu, bo znowu wracam tutaj do tych butów z Zalando. Stwierdziłam, że do tych spodni po prostu takie ciężkie buty po prostu są całkiem fajne. Nie pamiętam w sumie, jak wcześniej je nosiłam. Wydaje mi się, że w zeszłym roku po nie za bardzo nie sięgałam po te spodnie. W każdym razie tutaj kolejny grubszy sweter, ale tym razem szary, więc ta stylizacja jest taka stonowana kolorystycznie, więc stwierdziłam, że dla kontrastu wezmę tutaj czerwoną torebkę, wydaje mi się, że to dobrze wygląda. Tym razem stwierdziłam, że z jednej strony włożę sweter po prostu w spodnie, bo stwierdziłam, że to będzie po prostu lepiej wyglądać w tym przypadku, bo ten sweter jest troszeczkę krótszy niż ten kremowy sweter. No i na koniec zostały nam trzy stylizacje, które stworzyłam z tą spódnicą. Stwierdziłam, że w poprzednim filmie robiłam chyba wszystko, to były spodnie, a że wybrałam teraz spódnicę, to że zrobię więcej stylizacji ze spódnicą. To jest kolejny raz spódnica taka ze sztucznej skóry, natomiast ona jest bardziej błyszcząca niż te spodnie. Te spodnie są takie bardziej matowe. Lubię ją nosić zimą, dlatego że często właśnie swetry, które się nosi, one są takie ciężkie, są no, matowe takie w wyglądzie, w sensie, że wiecie, sweter to jest sweter, a ta spódnica przez to, że jest jakby błyszcząca, to ona fajny kontrast stanowi dla różnego rodzaju swetrów i przez to te stylizacje wyglądają ciekawie. Pierwsza stylizacja, od której zaczniemy, to też jest dla mnie taki klasyk, który na pewno już nosiłam. Jest bardzo prosta. Mamy tutaj tą spódnicę, I na to ten czerwony, taki czerwono-pomidorowy golf. No i to jest zasadniczo cała stylizacja. Do tego proste dodatki, czyli botki z Vagabonda. Ja do tej spódnicy nie lubię nosić wysokich kozaków z czarnej skóry, dlatego że to jest sztuczna skóra, kozaki czarne, które mam, są z prawdziwej skóry, która jest taka dość matowa. W związku z tym nie noszę tych rzeczy dwóch razem. Natomiast botki, które są troszeczkę krótsze, są ok, bo te rzeczy nie są tak blisko siebie, w związku z tym nie widać tej różnicy po prostu w fakturze jakby, jeżeli to ma sens, co mówię. No i do tego tradycyjnie czarna torebka od Zofii Chylak. Jak oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że to jest moja taka torebka, po którą sięgam najczęściej zawsze. Druga stylizacja jest stylizacją, której nigdy nie nosiłam, ale kiedy właśnie zastanawiałam się nad stylizacjami, które mogę stworzyć z tych dziesięciu rzeczy, które wybrałam, przyszła mi do głowy i stwierdziłam, że w sumie fajnie wygląda i że na pewno któregoś dnia zimą ją założę. Tamta poprzednia była taka dopasowana, natomiast ta jest taka zupełnie, zupełnie luźna, poza tą spódnicą, która sama w sobie przez swój krój jest dopasowana. No i założyłam tutaj koszulę i stwierdziłam, że nie będę jej jakby dołu tej koszuli wkładać do tej spódnicy, tylko że wypuszczę ją luźno i że właśnie założę ten szary sweter, który jest dość krótki, w związku z tym ta koszula będzie wystawać spod tego i że będzie to wyglądać tak, wiecie, tak na luzie, mimo że mamy tutaj białą koszulę i wiecie, ołówkową spódnicę, czyli takie klasyczne bardzo w sumie elementy garderoby damskiej. Do tego ponownie tutaj klasyczne <laughs> dodatki, czyli botki z Vagabonda i torebka od Zofii Chylak. No i ostatnia, dziesiąta stylizacja też jest z tą spódnicą, tak jak wspomniałam. Też jest prosta, to też jest coś, co na pewno nosiłam. Nie wiem, czy dokładnie w tej kombinacji, ale na pewno tą spódnicę zestawiałam z tym kremowym swetrem. No i tutaj sięgnęłam po skórzane kozaki. Mimo tego, że tak jak wspomniałam, że jakby nie noszę tej spódnicy z czarnymi kozakami, to tutaj kozaki są brązowe i one są na górze zamszowe, w związku z tym ten kontrast tych faktur jest na tyle duży, że to nie wygląda źle, że mamy zestawioną sztuczną skórę z prawdziwą skórą. No i powiem, że całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Właśnie nie wiem, czy ja w sumie tą spódnicę z tymi kozakami nosiłam, ale jeżeli nie nosiłam, to na pewno w tym sezonie założę. No i żeby skontrastować tą prostą stylizację, torebka od Pinko to jest taki mój niezawodny właśnie sposób na to, żeby takie proste stylizacje w jakiś sposób robić interesującymi. To wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Pamiętajcie o tym, że jutro ukaże się kolejny film na kanale i tak aż do chyba dwudziestego szóstego grudnia, czyli do drugiego dnia świąt. Natomiast jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. No i jak zawsze zachęcam też do subskrypcji kanału i do zobaczenia jutro. Cześć!